Dobrze, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym zagramy w Five Nights at Freddy's 2. To jest wersja mobilna tej gry. Jest mobilna, stała się sławna z wersji komputerowej, no i się znalazła na wersji mobilnej. I zagramy w wersję mobilną. Jakby ktoś nie słyszał o tej grze, to wcielamy się w ochroniarza pizzerii. Jest to gra typu horror. Się wcielamy w ochroniarza pizzerii, a w tej pizzerii są zwierzaki, zabawki, typ zabawki, które chodzą i chcą nas zabić. Mamy przetrwać 5... Wyłączę. Mamy przetrwać 5 dni, tak jak mówi tytuł. Sterowanie, tak powiem, to jest dobre. Gram tutaj na myszce, żeby lepiej było. Zagram na padzie, a nie próbowałem, żeby podłączyć pada. Tu mamy ogólnie przegląd kamer. Proszę poświecić, a to jest bardzo złe. A teraz tak powiem, tak, że to jest już drugie moje nagranie. Już nagrywam to drugi raz. Raz jak nagrałem, to mnie był piąty dzień. Przyszedł ten jeden z tych do mnie, jakoś się udało mi przeżyć. Poszedł i gra mnie wyrzuciła, więc nagrywam drugi raz. Więc chyba to piątej albo szóstej rano musimy przetrwać w tym. 5 dni, jak już mówiłem. Chyba to było trzeciej rano, czy trzecia, druga rano zaczynają się dziać rzeczy. A nie, świecę na razie. To jeszcze mamy zapas baterii. A to wszystko. Tak, jeszcze pamiętać o tej pozytywce. One dopiero się zaczną dziać te dziwne rzeczy, to na dopiero zacznie się kończyć, jeszcze nakręcać. O, są śmieciuchy, to na razie zamkniemy. Pierwsza rano. Ja chyba jak ta pozytywka się skończy, to zaczynają coś tam się denerwować i tutaj może jakoś tak usypiać czy coś. Nie, właśnie po co ta pozytywka jest. Są śmieciuchy wszystkie tu. Dobra. Pierwsze rano już.
Dobrze jest. Są dużo podróbek tej typu gry. Jak przeglądałem w sklepie Play, w sklepie Play można kupić tą grę i dużo podróbek jest tego, widzę, jakiś tam Five Nights at Elysium, już, znaczy nie wiem, czy właśnie, czy to jest gra, tylko to na pewno gra nie jest ta Five Nights at Freddy's i Five Nights at Elysium to na pewno nie jest tego samego wykonawcy, jak jest w sklepie Play podane, a może wspólni twórcy coś są i tylko ktoś inny się tym zajął może. O, już się zaczęło. Chciałem nakręcać. Że ktoś inny może się podjął tego, nam wszyscy. Poprzedni wydawca nie chciał już robić tej gry, to sponsorzy zapłacili komuś innemu, żeby zrobił, nie wiem. Dobra, druga rano. Czyli jak pozytywka się zaczęła wykręcać, to śmieciuchy zaraz się ruszą. Dalsze, nakręcimy sobie. O, okej. Tutaj mi słaba bateria wyskoczyła. O, nagrywałem mając 20%, zaczynałem. W sumie grać, no a to nie, to mój baterii teraz, nie czas na to. A jeszcze tak powiem od razu, jak tak. O, śmieciuch znikł. A nie, mi nie świecę. Nie, znowu ten śmieciuch, gdzie on poszedł? Jest. Tutaj był. Śmieciuch ten wyszedł już. Znaczy, to jest ogólnie gra horror. Taka w sumie sama w sobie nie jest straszna, tylko na przykład jesteście, nie wiem, coś tam robicie, nagle wam wyskakuje na ryj ta ich morda jeszcze te... Poszedł? Poszedł może w tą stronę. Nie widać. Fuck. Morda jego. Nie działa? Szybko, szybko. Nakręcaj. Czy musimy tylko śmiecia znaleźć. Dobra. Jest tu dobra. No później. Ale myszka mi odmówiła. No hej, no zmień się, no. Nie wiem, czy tam mi coś myszka. Odmawia posłuszeństwa, nie, może inną będę musiał bawić się, albo padem spróbuję następnym razem. Może nagrać coś jeszcze z Five Nights at Freddy's. Czy śmieciuch był ostatnio tu?
Fuck, fuck. Kurwa. Nie udało się. Widzicie, jaki strach? Się przestraszyłem. Widzicie, zastanawiacie się, czy kamera spadła, bo nie mam roota i nie mam roota i ten. No bym go zrobił, ale za dużo minusów z tego jest i no. No minusów dużo jest, tego nie robię, więc dobra. I dlatego w taki sposób nagrywam, staram się jak najlepiej, żeby to wyszło. Dobra, nie udało nam się. 6 minut mamy, 4 minuty, czy nie zdążę. Więc może jeszcze coś nagram z tej gry. Widzieliście, się przestraszyłem. <laughs> Ty młody, jak aż kamerę zwaliłem. Dobra. Każdy ma swoje strachy, mnie przestraszyło to w horrorach nie jestem aż taki zagorzały. Łatwo mnie przestraszy, można powiedzieć. Nie wiem, czy ktoś przed wami z tymi telewizorami się, znaczy telewizorami, ekranami się przestraszył, czy nie. Ale ja się przestraszyłem, trudno. Każdy się boi różnych rzeczy. No, dobrze, więc było na tyle. Jeśli wam się ten filmik spodobał, to dajcie łapki w górę, skomentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście zapraszam na kolejne jakieś horrory. Slendera mam zamiar nagrać, może zobaczę, jak wyjdzie, czy... Dobra, więc na razie. Zapomniałem. Tak pomyślałem, że jeszcze nagram. Tak poza konkursem już. Że no, żeby nie myśleli ktoś, że jestem tchórzliwym czy coś, to chciałem powiedzieć, że jestem to tuż przed ekranem, więc to trochę inaczej się odbiera ten dźwięk, to wszystko. I chciałem was zachęcić jeszcze do nie zasubskrybowania, polubienia mojej strony na Facebooku. To już było na tyle, chyba wszystko dopowiedziałem. I teraz się żegnam już naprawdę, ten kawałek tam. Jakie to powiedzenie to jest, no to już się na stałe żegnam. I pewnie to jeszcze przez myszkę, bo ona mi czasem nie łapała, nie zdążyłem tej maski założyć. Że to powiem jeszcze tam. No naprawdę blisko byłem, to tak nagle wyskoczyła, ja zresztą byłem zestresowany, żeby szybko założyć tą maskę. W napięciu to robię, więc tak to się wydaje, że nie jest straszne, ale ktoś niech zagra. Dobra, więc to już jest naprawdę pożegnanie, więc hej.